W dzisiejszym odcinku pokażemy podłączenie regulatora M P P T do systemu. Regulator należy podłączyć odpowiednim kablem. Zalecamy zakup kabla w naszym sklepie. No i podłączamy go w ten sposób, że jedną stroną do regulatora, druga strona do gniazdka oznaczonego ikonką M P P T. I w taki sposób mamy już regulator podłączony do naszego systemu. Jeżeli chodzi o obsługiwane regulatory, to obsługujemy zarówno Lumiax Volt oraz Tracer E P W R. Jak już podłączyliśmy regulator, musimy w opcjach w opcjach wybrać odpowiedni typ regulatora. W tym przypadku mamy Lumiaxa. Wybieramy, zapisujemy. Wracamy na y, główną naszą stronę. Tutaj widzimy, że pojawił się nowy kafelek M P P T. Y, zanim regulator się zarejestruje, y, to tro-, troszkę chwilkę potrwa. Regulator, regulator już się zarejestrował, widzimy tutaj dane. E, oczywiście mm, nie mamy tutaj podpiętych paneli, ani nie mamy podpiętego niczego, co by ten prąd zużywało, dlatego też mamy tylko częściowe dane. Jeżeli panele by były podpięte i byśmy mieli ładowanie, to po tej stronie byśmy też mieli na niebiesko zaznaczone oraz z informacją, jakim prądem w tym momencie hmm, mamy ładowanie. I tak samo jeżeli zużycie prądu by występowało, no to ta część też również byłaby zaznaczona na niebiesko z informacją, jakie w tym momencie zużycie prądu mamy. Dane, które tutaj nam się wyświetlają, możemy też wykorzystać w regułach. Takim przykładem jest na przykład, jak przejdziemy sobie do zakładki reguł i wybierzemy sobie właśnie Prevent Energy Waste. I tutaj mamy taki warunek zdefiniowany, że jeżeli bateria jest naładowana w dziewięćdziesięciu procentach i mamy odpowiednie napięcie na panelach słonecznych, to może, chcemy, Wykorzystać ten prąd do ładowania czegokolwiek, co zostanie podłączone do wyjścia tak zwanego inne. I, i tak, i co, co tutaj możemy ładować? Możemy do tego wyjścia podłączyć grzanie wody elektryczne, dzięki czemu będziemy po prostu z tej nadwyżki prądu mogli sobie nagrzać wodę do kąpieli czy do, do kąpieli. Możemy też pod-, podpiąć ładowanie rowerów elektrycznych czy czegokolwiek innego. W, ty-, w tym przypadku ładowanie, takie ładowanie zostanie załączone na pięć minut. Jeżeli ta reguła będzie spełniona po tych pięciu minutach, to znowu zostanie to ponownie odpalone. Kolejną ważną zakładką jest tutaj zakładka M P P T. Tutaj mamy, możemy podejrzeć parametry regulatora. I tak, możemy wykonać jakieś działania na samym regulatorze, na przykład włączyć ładowanie, bądź je wyłączyć, albo odłączyć wszystkie urządzenia i parę innych rzeczy, które regulator udostępnia. Tutaj kolejną kwestią są parametry, które możemy podejrzeć i one są tylko do odczytu. Już mamy wszystkie dane, tutaj chwilkę trzeba poczekać, zanim te dane zostaną z regulatora sczytane, no ale jak widzimy, już możemy podejrzeć sobie to, co nas interesuje. Kolejną tabelkę, którą tutaj mamy, to są, to jest tabelka, która umożliwia nam edycję konfiguracji regulatora. W tym miejscu możemy edytować parametry ładowania. No i ostatnią tabelką jest tutaj tabelka ze statystykami. I jak widzimy, tutaj nam się załadowały, tutaj mamy wszystkie jakieś statystyki maksymalnego ładowania, minimalnego, ile tej energii skonsumowaliśmy, ile wygenerowaliśmy w dzień, w miesiącu, czyli takie wszelkiego rodzaju statystyki.